Pani Małgorzata Chełchowska-Rak, dyrektor Bielskiego Centrum Kultury, razem z nami. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już chciałem powiedzieć, że w naszym studiu TVsenior rozpędziłbym się, gdyż to my sprowadziliśmy się chętnie do pani dyrektor na rozmowę. Dziękujemy, że znalazła pani czas. Pani dyrektor, chciałem zapytać na początek o taką rzecz. Czy Bielskie Centrum Kultury, a właściwie wśród widowni tych waszych stałych, żeby nie powiedzieć klientów, może bardziej widzów, ci powiedzmy 50+, czyli będący w tej dojrzałej części życia, czy oni stanowią ten istotny element? Czy to jest dla was ważny odbiorca?
Jak najbardziej i w dużej mierze jest to odbiorca tak zwanej wysokiej kultury, czyli koncertów orkiestrowych, operetkowych, jak również powiedzmy gwiazd z młodości tej grupy wiekowej.
Żeby dobrze funkcjonować, trzeba znać, brzydko mówiąc, target, czyli odbiorcę. Czy ma Pani orientację, czy Państwo jako taka szacowna instytucja działająca już dość długo, jakie jest rozeznanie wśród bielskiej publiczności i nie tylko bielskiej, właśnie tej senioralnej, jeśli chodzi o Wasz repertuar, o Waszą działalność? Inaczej mówiąc, ilu spośród naszych seniorów bywa u Was regularnie, że są Waszymi odbiorcami, stałymi klientami, znają Becek, a nie zachowują się tak, że przychodzą tu któregoś dnia przyprowadzeni przez kogoś i rozglądają się nerwowo, co to za instytucja.
Przyznam szczerze, że takich osób, które nie znają BCK-u, jest naprawdę niewiele. W dużej mierze są to stali nasi klienci, którzy przychodzą regularnie. Raz w miesiącu w środy mamy tak zwane koncerty dla wszystkich, więc jakby widzimy te twarze już w zasadzie uśmiechają się z daleka, dzień dobry, znają nasze panie tutaj bileterki. I zresztą ja od czasu do czasu bywając na tych koncertach też widzę, że ta klientela przychodzi tutaj lojalnie, związana z nami. I tak naprawdę jest to bardzo życzliwy klient, tak powiem, bardzo sympatyczny. Jeszcze nie zdarzyło się, żeby była jakaś negatywna opinia z ich strony na temat naszej działalności, więc myślę, że są zadowoleni i trafiamy w ich gusta.
Jak Państwo ustalają repertuar, to zdarza się, że rozpatrujecie to w ten sposób właśnie, że to jest odbiorca, czy to jest wykonawca, który będzie się podobał starszemu pokoleniu, a to młodszemu, czy to ma znaczenie w tej waszej misji? No bo wiadomo, że o tym jeszcze za chwilę powiemy więcej, ale budując ten wasz program, bierzecie Państwo pod uwagę i poziom, czyli tą misję, którą macie spełniać, no i koszty, prawda, więc tak zwaną popularność, czyli ten element rynkowy. I czy tutaj jest to rozdzielenie, zacznijmy od tego wieku, że a to jest dla seniorów, to oni powiedzmy ich na przykład stać na to, żeby zapłacić więcej, a to jest dla młodzieży, więc to się nie sprzeda.
Generalnie bardzo często na tych koncertach, które powiedzmy, wydaje nam się, że trafimy w gusta dojrzałej publiczności, okazuje się, że przychodzą też młode osoby, doceniają też kunszt, nie wiem, chociażby pani Alicji Majewskiej. I tutaj jakby bardzo, bardzo szeroko to idzie. Mimo tego, zresztą przychodzą też seniorzy z wnuczkami na te koncerty. Myślę, że to jest
Czyli są wydarzenia, które potrafią łączyć pokolenia, tak?
tak, jak najbardziej.
Poprzez repertuar, muzykę. No, gdyby spojrzeć chociażby na tych, jak to się mówi, stare koty estrady, tak? Brzydko, ale jednak o wielu wykonawcach, którzy mają po 60-70 lat, grają od kilkudziesięciu, tak? Ale są popularni nie tylko w swoich tam wymiarach czasowych, tak? Ale również i wśród tego młodego pokolenia. I ta młodzież chociażby po to, żeby zobaczyć legendę, prawda? To przyjdzie.
Zgadza się. I przyjdą właśnie, nazwijmy to, wyznawcy z lat młodości i przyjdzie młodzież, ponieważ, nie wiem, chociażby jak mieliśmy panów z Jethro Tull, tak, Andersona, później Barré, przychodziła bardzo różna klientela, czyli właśnie powiedzmy osoby dojrzałe, które wyrosły na tej muzyce, jak i właśnie młode osoby, które z kolei doceniają ten kunszt muzyczny danych postaci.
Trudno jest to spiąć tak właśnie wiekowo, starsi, młodsi i tak dalej. Bardzo się tu ścieracie, czy to jednak jakoś doświadczenie łagodzi i robicie to już trochę z marszu?
Jest to dość płynne, tym bardziej, że tak naprawdę łączymy pokolenia, chociażby poranki muzyczne dla dzieci. To są koncerty dedykowane dzieciom, ale przychodzą właśnie na nie też dziadkowie z tymi wnuczkami, dlatego że znają Becek, znają repertuar Beceku, przychodzą na inne koncerty i później przyciągają te swoje wnuczęta do uczestnictwa po prostu w kulturze.
Grunt, żeby albo wnuczek przyciągnął dziadka do Beceku, albo odwrotnie, prawda?
Albo dziadek wnuczka. Dokładnie.
Grunt, żeby oni tu przyszli, tak?
Tak.
Skorzystali z tego, co Państwo oferują. Wiem, że jeśli, tu wróciłbym do tego, co mówiłem wcześniej, że jeżeli chodzi o to, żeby osiągnąć jakiś poziom artystyczny, tak? No to po pierwsze trzeba mieć doświadczenie, kontakty, na pewno pieniądze, bo dobra kultura, dobry poziom kosztuje. No i czy u Was to wszystko występuje? Bo tak co do doświadczenia to nie mam wątpliwości. Co do środków, które macie, to już bym się zastanawiał właśnie, jak to jest. Też się trochę orientuję i wiem, ile kosztuje rozmowa z gwiazdą i załatwienie jej, więc w dzisiejszych czasach oszczędzania na wszystkim, jak to działa, pani dyrektor? O ile możemy to zdradzić, bo to wiadomo, że to są sprawy biznesowe, to są sprawy zakulisowe. Czy to się zawsze spina? Czy nie bywa tak, że mówicie, no fajnie by było tego i owego mieć u siebie, pokazać go czy ich bielszczanom, ale no kasy nie ma.
Generalnie część koncertów z racji tego, że Bielskie Centrum Kultury ma jednak misję dostępności kultury, część koncertów jest dofinansowywana przez Urząd Miejski. W związku z powyższym te bilety mogą być relatywnie tańsze. Natomiast też ze względu na tą misyjność my nie zarabiamy na tych koncertach. Koszty wyliczone są w ten sposób, żeby się zbilansowały z przychodów z biletu. Może odwrotnie, przychody są tak zbilansowane, żeby pokryły koszty. Więc też chcąc zdobyć gwiazdę jednak w preferencyjnej cenie, główkujemy bardzo i docieramy bezpośrednio do menadżerów. Staramy się tego nie robić poprzez agencję, bo każda agencja narzuca jakąś marżę. Więc koncerty, które są organizowane przez Bielskie Centrum Kultury, najczęściej, jeśli to jest tylko możliwe, są organizowane bezpośrednio z managementem.
No, menedżerowie też potrafią narzucić takie marże i warunki, że niekiedy się siwieje, prawda?
Ale jest to zawsze troszkę taniej niż przez agencję.
No dobrze, no to w takim razie załóżmy, że dofinansowane koncerty, no to nie zarabiacie na siebie, ale czy nie dałoby się, czy macie w ogóle taką możliwość, żeby na przykład zrobić no, wielką petardę raz do roku, zarobić na tym ogromne pieniądze i z tego później dofinansowywać jakieś inne, mniej dochodowe koncerty? Czy tak to działa?
Powiem tak. Oczywiście, że prowadząc tutaj działalność kulturalną, na pewnych rzeczach zarabiamy. Natomiast, tak jak powiedziałam, koncerty organizowane stricte przez Bielskie Centrum Kultury, czy wydarzenia pewne, jak ostatnio Krystyna Janda, są zbilansowane tak, żebyśmy do tego nie dopłacili, ale żeby bilet był w atrakcyjnej cenie dla Państwa.
Panie dyrektor, mam załóżmy milion, 2 miliony dolarów i chciałbym pomóc wam jako sponsor ściągnąć gwiazdę do Bielska Białej. I na zasadzie ja zarobię, wy zarobicie, prawda? Skorzystam z poziomu i oceny tutaj na rynku Bielskiego Centrum Kultury. Wszyscy będą zadowoleni. Czy taka możliwość istnieje w ogóle, czy jednak nie?
Oczywiście, że tak. My staramy się współpracować z wieloma podmiotami, stowarzyszeniami, fundacjami, które działają tutaj no, głównie na terenie Bielska. Natomiast jeśli ktoś przyszedłby z propozycją tego typu, jak najbardziej możemy usiąść do stołu i rozmawiać.
Drodzy sponsorzy, podpowiadamy wam niniejszym. Bielskie Centrum Kultury jest na to otwarte, także obyście przychodzili jak najczęściej i naprawdę z dużymi pieniędzmi, a my jako widzowie skorzystamy na tym jak najbardziej. Dobrze, pani dyrektor, to przejdźmy tak z większych pieniędzy i tych świateł reflektorów i sław do trochę mniejszych tematów, to znaczy co się dzieje w BCK-u pomiędzy tymi znanymi z afiszy występami? Czy tu się coś dzieje, czy on żyje, czy można powiedzieć, że jakieś mniejsze grupy tutaj przychodzą, nie wiem, rozwijają się artystycznie, czy jest tu cicho, zamknięte na głucho?
Nie, jest cały czas żywe, pulsujące życiem od rana do wieczora w zasadzie, ponieważ nie wszystkie koncerty są, czy wydarzenia typu spektakle i tak dalej, nie wszystkie są umieszczane na naszej stronie, ponieważ jeżeli jest to wynajem i bilety nie idzie sprzedać przez nas, żeby Państwu żeby Państwo nie błądzili, gdzie kupić ten bilet, nie umieszczamy ich u siebie, żeby nie dzwonić tutaj i nie dopytywać, bo na przykład nie mamy ich w sprzedaży. Więc generalnie Becek jest cały czas albo wynajęty, albo współorganizuje jakąś imprezę, która jest, nie wiem, czy festiwalem, czy konkursem piosenki. A oprócz tego od rana prowadzimy w Domu Tańca zajęcia dla seniorów. Jest to gimnastyka, zdrowy kręgosłup. I takie też zajęcia nieodpłatnie będziemy prowadzić w lato na małej scenie tutaj przed Becekiem.
Czy jakbym chciał coś zorganizować, a potrzebowałbym waszych pomieszczeń, to można się zgłosić do BCK-u.
Jak najbardziej natomiast proponowałabym już planować na 25 rok.
No właśnie o to chciałem zapytać, <laughs> jakie jest oczekiwanie, a bardzo ingerujecie w to, jaki jest przekrój tych zajęć, bo no niektórzy sprawdzają, tak, co się tam będzie działo, bo może nie licować na przykład z linią programową BCK-u, jeśli takowa istnieje.
Zasadniczo zajęcia, które są prowadzone, są prowadzone przez naszych instruktorów. Jeśli dobieramy instruktorów zewnętrznych tematycznie, to jest to też na wyraźne jakby życzenie seniorów, tak, że akurat to by chcieli, czy taki rodzaj zajęć tanecznych, więc tak de facto działamy pod naszych tutaj sympatycznych seniorów, a nie wbrew nim i narzucając im pewne rzeczy.
No właśnie obserwowałem dzisiaj na dole grupa pań tańczyła, to było świetne, seniorki można tak ująć. Czy często właśnie widzimy na tych waszych scenach, czy na tych zajęciach dodatkowych tych starszych, czy tych młodszych? Kto jest bardziej aktywny?
No powiem tak, no powiedzmy młodzieżowych formacji mamy więcej, bo aż 3, więc siłą rzeczy popołudnia są tutaj gdzieś zarezerwowane dla tej młodszej części naszego społeczeństwa. Ale tak jak wspomniałam, chociażby grupa taneczna powstała w wyniku jakby oddolnym, czyli to panie seniorki do pani instruktorki zwróciły się z prośbą, czy można by było przeprowadzić takie zajęcia taneczne i utworzyć grupę, która gdzieś mogłaby się prezentować, występować. Także część pań ma poszyte stroje specjalnie do tych występów. Tak jak mówię, wychodzimy naprzeciw oczekiwaniom.
Czy gdyby na przykład jakaś grupa naszych seniorów, którzy nas oglądają, chciała się zaangażować u was, to na podpowiedź jakąś mogą liczyć, zawsze mogą się skontaktować z BCK-iem i dopytać, tak?
Jak najbardziej.
Co, gdzie, ile, w jakim zakresie.
Jak najbardziej.
No to piękne. Czy w waszej działalności jest sezonowość, to znaczy inny jest tryb pracy zimą, inny latem, inny wiosną, inny jesienią? Czy można powiedzieć, że mniej więcej te młyny artystyczne Bielskiego Centrum Kultury mielą tak samo?
No nigdy nie zwalniamy, <laughs> bo powiedzmy od połowy września zawsze gramy na sali, gdzieś do połowy czerwca, początku czerwca, natomiast później zaczynają się imprezy plenerowe i z kolei w zasadzie każdy weekend mamy wypełniony koncertami bądź organizacją, współorganizacją pikników rodzinnych, no więc nie ma mowy o zwolnieniu. Tym bardziej też, że Dni Bielska zostały teraz usytuowane początkiem września, więc przez całe wakacje tutaj będzie się odbywała <clears throat> wielka produkcja rzeczy różnych związanych z tymi wydarzeniami.
A czy Bielskie Centrum Kultury jest obiektem bez barier? Myślę o tych starszych odbiorcach, którzy czasami mają problemy z poruszaniem się, kule, wózki. Czy tutaj wszędzie, że tak powiem, widz się dostaje, czy gdzieś nie?
Jak najbardziej. Posiadamy windę, którą można wyjechać na balkon, natomiast z poziomu parteru spokojnie można wejść na salę. Mamy też w zasadzie bardzo często osoby na wózkach inwalidzkich, są wtedy powiedzmy zapraszane w taką przestrzeń, żeby czuły się swobodnie, ale żeby też nie przeszkadzały innym osobom, na przykład w wyjściu w trakcie do toalety, czy coś w tym stylu, prozaiczna rzecz, a jednak ważna. Ale generalnie jak najbardziej jesteśmy tutaj pozytywnie nastawieni. Raz do roku mamy taką imprezę ze Związkiem Niewidomych i naprawdę niesamowicie odbierają muzykę i to jest coś cudownego i naprawdę bardzo mnie cieszy, że tutaj każdy, jeśli tylko chce, naprawdę może przyjść i poczuć się dobrze.
Czy na taką asystenturę można liczyć, tak?
Tak, jak najbardziej.
W takich sytuacjach. A czy pani dyrektor, bo seniorzy to mają czas, żeby siąść, pogadać przy kawie na przykład, tak do Cafe Maria, to kiedy będzie można przyjść? Być może za jakiś czas ten materiał nasi widzowie będą oglądać, kiedy będą mówili, a już nieaktualne, bo już działa, bo już działa.
Więc na pewno w przyszłym sezonie artystycznym.
Kiedy?
Planowany remont jest od 26 czerwca, więc niestety nasze przestrzenie będą dla Państwa wtedy zamknięte. Natomiast we wrześniu wraz ze startem roku artystycznego wystartuje Cafe Maria.
A nabywanie biletów na wasze wydarzenia to nie tylko się odbywają, jak to młodzież lubi, przez internet, a można przyjść do tak zwanej tradycyjnej kasy i kupić bilet, czy już nie?
Tak, jak najbardziej. Zmieniliśmy też jej usytuowanie, znajduje się na wprost schodów, żeby już nie chodzić po korytarzach, nie szukać. I no niestety jeszcze na pierwszym piętrze, ale na zmiany trzeba kolejnych nakładów finansowych.
Oby te środki były i oby się to jak najszybciej zmieniło, a tymczasem naszych seniorów pozostaje zachęcić i zaprosić do Bielskiego Centrum Kultury. Zawsze znajdziecie Państwo tam coś dla siebie. Życzliwość asystenta w razie czego też. No i bilet można kupić ten klasyczny papierowy, jak ktoś bardzo chce, a przez internet zresztą coraz więcej nasi seniorzy potrafią sobie z tym poradzić, więc Bielskie Centrum Kultury czeka na Państwa.
Bardzo dobrze sobie radzą.
Małgorzata Chełchowska-Rak, dyrektor BCK-u. Dziękuję Pani pięknie.
Dziękuję bardzo.